Hej, cześć, witam, z tej strony Gerardo, a dzisiaj zapraszam Was na materiał, w którym pokażę Wam, jak Ewron oszukuje swoich widzów na konkursy. Zapraszam do oglądania. Przed Wami jest Kacpi. Kacpi, który nazywa się Kacpi Kacpi na YouTube, a w Fortnite nazywa się Dragon Wielki. Od zawsze wspiera Ewron, Ewrona kodem. W sklepie, także może zobaczmy tutaj. No niestety, Dragon Wielki nie istnieje, nie istnieje Dragon Wielki, także chyba jednak Cię nie wspiera Ewron. Tutaj chyba przepadła mu ta nagroda. Ale zobaczmy może dalej, może następna osoba. To są losowe filmy, ja, biorę, ja po prostu wszedłem na kanał Ewrona, wziąłem sobie losowe filmy, losowe niki i, i po prostu pisałem je w tracker, nie? Więc zobaczmy, tutaj przed nami jest Manekin. Manekin W W, tutaj legitne konto wygląda. No niestety, Manekin W W również nie istnieje. Jakby, wiecie, to jest trochę nie fair ze strony Ewrona, że on jeszcze bezczelnie udostępnia te, wiecie, te screeny tutaj na tym. Ja wam na samym końcu tego filmu pokażę, jak on to robi, żeby była tutaj nickname i, i komentarz taki, jaki on sobie życzy, żeby nie było. Ale jeszcze przed nami troszeczkę odcinków, znaczy w sensie tej troszeczkę tych jego odcinków jest. Pasza, Pasza na zawsze, tutaj wierny fan Paszy, zobaczmy, czy istnieje. No niestety, wierny fan Paszy również nie istnieje. No co mogę powiedzieć? No co mogę powiedzieć, tutaj wierny fan, fan Paszy już nie jest fanem Paszy, niestety. Zobaczmy sobie następną osobę, bo za chwilę zrobi się jeszcze bardziej ciekawie, tylko musimy zobaczyć tam kilka, wiecie, materiałów, żebyście mi nie powiedzieli, że ja wziąłem tam jakieś trzy odcinki jego losowe i tam akurat nikt nie wygrał, albo zmienił sobie nickname, prawda? W Fortnite, w Fortnite co dwa tygodnie nickname można zmienić. Przed nami Aranne. Aranne, zobaczcie tutaj, Aranne sobie tutaj wygrał. Mhm. No niestety, kolejna osoba, która coś wygrała, a tego nie dostanie, no bo zmienia nickname, wiadomo, tak, tutaj to także Ewron się już ze mnie skontaktuje. A jak się skontaktuje, to Ewron, jeżeli obejrzysz ten materiał, koniecznie powiedz mi, jak to zrobiłeś, bo to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć. Takie, takie tutaj, wiecie, triki, sztuczki, nie, że ktoś tutaj zmienia nickname niby, ty tutaj nie masz się jak skontaktować i nagle wysyłasz mu nagrodę. Dobra, zobaczmy sobie dalej, zobaczmy sobie dalej, bo dalej jest jeszcze ciekawiej, bo już pomału kończymy odcinki Ewrona. Jest tutaj Graczyk Pol, Maciek Graczyk tutaj jest normalnie tako. No niestety, Graczyk Pol też nie istnieje, też pewnie zmienił nickname. Też pewnie zmienił nickname, jakże nie osądzajmy, jest ok. Graczyk Pol ist- nie istnieje, ale zmienił pewnie nickname, nie ma problemu. I teraz przejdziemy sobie do ostatniego konta, który akurat losowo też znalazłem, ale tutaj sprawa robi się bardziej ciekawa. Jest sobie tutaj Karol Jamba. Karol Jamba sobie tutaj wygrał, mówię fajnie z jego strony, że sobie wygrał, pewnie otrzyma swoją nagrodę już niebawem, po czym zobaczyłem, że konto istnieje. No już tutaj nie powiem, bo się lekko zdziwiłem, pewnie wy teraz też jesteście lekko zdziwieni po tych wszystkich screenach. Mówię, Karol Jamba istnieje, czyżby na pewno dostał swoją nagrodę, ale dosłownie po sekundzie później zjechałem trochę niżej i zobaczyłem, że Karol Jamba ma zagrane cztery mecze, cztery mecze ogólnie na tym koncie, bo to jest nowe konto, cztery mecze, jedno zabójstwo, zero dwadzieścia pięć K D, zagrał sobie po prostu cztery meczyki i na tym się skończyło jego konto, nie? Po czym teraz tu jest najciekawsze. Zobaczcie sobie, że Jamba napisał w swoim komentarzu, że przydałby mi się sprzęcik, nie? I w ogóle kupiłem ostatnio skina na kodzik. Spoko, ciekawe jaki to jest skinek, skoro konto jest założone, tak jak tutaj już teraz widzicie.
Tak jak już teraz tutaj sobie widzicie, to konto jest założone jedenastego lipca. jedenastego lipca to są dokładnie dwa dni temu. I teraz możecie zobaczyć bardzo ciekawą zależność tutaj pod odcinkiem Ewrona, kiedy on dodał swój materiał. Jest to również jedenastego lipiec. No ale to coś tu, coś mi się tu nie zgadza ewidentnie. Tutaj jedenastego lipiec, tutaj jedenastego lipiec, a on pisze, że kupiłem ostatnio skina na kodzik. Ajajaj, coś tu Ewron chyba ściemniasz mi tak troszeczkę. No ale nie wiem, dobra, nie osądzajmy jeszcze. Tutaj po prostu może być zbieżność, wiecie, jakby dat, prawda? Szczególnie, że jakby jeszcze też losowanie powinno odbyć się wcześniej, no bo losowanie musi najpierw nagrać ten materiał, chyba że Ewron codziennie nagrywa rano materiał i codziennie go wrzuca. Nie wiem, nie śledzę jego twórczości. Przez to właśnie jakim jest teraz człowiekiem, jakim się okazuje. Ale może tak jest, może tak jest, może to jest po prostu zbieżność. Może dla, Jum-, dla Jumbola kupiłem ostatnio skina na kodzik, to jest ostatnio na przykład jest, nie wiem, trzynaście minut temu, prawda? Bo, bo tak może być. No tutaj Jumbol sobie zagrał cztery gierki, stwierdził, że gra mu się nie podoba, skin tam przepadł, najwyżej fałdolce to nie wiem, koledze da, prawda? No i stwierdziłem, że okej, jakby to są tylko niki w Fortnite, wiadomo, to można zmieniać, to można sobie tutaj, wiecie, jakby robić co się chce. I stwierdziłem, że sprawdzimy sobie kanały na YouTubie. Tak, stwierdzimy, kan- zobaczymy sobie kanały na YouTubie, które faktycznie tutaj powinny istnieć. No i niestety, no i niestety tutaj dla was mam jeszcze smutniejszą informację, dlatego że możecie mi ufać albo nie, możecie sobie również pisać Kacpi Kacpi w filtrach, zaznaczyć kanały. Żaden z tych kanałów, ponieważ prześledziłem każdy, ani nie subskrybuje Ewrona, ani nie gra w Fortnite'a, jakby te kanały są po prostu w stu procentach wymyślone. Na to, żeby to wam udowodnić, to zobacz, Kacpi Kacpi, jakbyście nie pamiętali, to jest nasz przyjaciel, który nazywał się... O, tutaj macie. Nazywał się on Dragon Wielki Zero w Fortnite. Więc Kacpiego, Kacpiego pominimy, idźmy sobie dalej, bo to jest kolejna osoba. Kolejną osobą jest Manekin W. Manekin W W, przepraszam bardzo. Manekin W W, tak jak widzicie sobie niestety nie istnieje, a tutaj ewidentnie widzimy, że Manekin W W z tego konta skomentował tutaj ten post. No i teraz jak to Ewron mógł zrobić? Kurczę, no nie wiem, nie wiem, ale postaram się to rozmyśleć i na końcu tego odcinka wam pokazać, jak to się robi. Więc zobaczmy sobie, Manekin W W niestety też nie istnieje, a dodał komentarz, także tutaj już mi coś śmierdzi pomalutku, to już coś mi się nie podoba. Zobaczcie sobie następny. Pasza na zawsze. No Pasza na zawsze, tutaj wierny pan, fan Paszy powinien istnieć. No, czekajcie chwilkę, bo mi się, bo mi przerwy usunęło. Pasza na, Pasza na zawsze. Dużych liter napiszę, żeby nie było. O, chodzi nam o tego Paszę na zawsze. Niestety Paszy na zawsze również nie ma. No niestety, no tak jak tutaj widzicie, Pasza na zawsze, nawet przy was to wpisałem, żeby nie było, że oszukuję. Pasza na zawsze to był ten dokładnie ziomutek, który tak się nazywa. Niestety go nie wyszukuję.
Nadal kolejny tutaj screen pokazuje, że te osoby po prostu nie istnieją. Tylko pytanie teraz, jak Ewron chce się z tego wytłumaczyć, bo jestem mega ciekawy. Prawdopodobnie po prostu zignoruję ten materiał, bo jestem zbyt mały, żeby trafić do niego. On jest zbyt dużym gigantem, jeśli chodzi o popularność. Ale jeżeli możecie, to po prostu podsyłajcie mu ten materiał, żeby on go nie unikał, ponieważ wiecie, jakby on tutaj oszukuje ludzi. To jest normalnie legitne oszukiwanie, za co on zbiera później hajs z kodów, którym wy go wspieracie, nie? Im więcej osób się dowie o tym, jakim on jest oszustem, tym mniej osób będzie go po prostu wspierało i po prostu na tym straci. A może sam nawet Epic Games stwierdzi, że hej, skoro faktycznie Ewron organizują konkursy, a wiecie, jakby dla osób, które wspierają, a jednak nikomu nic nie wysyła, bo tacy ludzie po prostu nie istnieją, tylko ustawia sobie te konkursy, może zabiorą mu kod twórcy, po prostu, bo nie mam innego pomysłu, jakby go tutaj mogli ukarać. Przed nami, jak widzicie, jest już yy, Areneusz, przepraszam, Arenasz Wiel, Arenasz Wiel, Arenasz Wiel tutaj skomentował z tego konta. Niestety również nie istnieje Arenasz Wiel. Ajajaj, ten Arenasz. Maciek Graczyk. Maciek Graczyk to jest z nim dziwna sytuacja, tylko że Maciek Graczyk istnieje. Maciek Graczyk to był Gracz Pol, nie wiem, czy go pamiętacie. Gracz, Graczyk Pol, proszę bardzo. Graczyk Pol to jest konto z tego konta, więc stwierdziłem, że wejdę sobie na to jego konto, że wejdę sobie na konto Maćka i zobaczymy, co tutaj Maciek nagrywa, albo nie wiem, jakby jakie ma aktywności na koncie. Jak widzicie, niestety Maciek nie ma żadnej aktywności na swoim koncie, ani nie ma tutaj, wiecie, jakby trzy lata temu ostatni było tutaj dany jakiś film. <clears throat> Ma zamknięte subskrypcje, więc też ich nie zobaczymy, zablokowany cały profil, nic nie możemy zobaczyć. No i Maciek sobie tutaj wygrał, prawda? Nie wiem, jak się skontaktuje z nim Ewron, no bo ani informacji o nim nie można wyciągnąć, ani nic. Także jestem bardzo ciekawy. No i na samym końcu jest nasz ulubieniec, który wprowadził trochę tej zamieszania, Karol Jamba. Karol Jamba tutaj sobie, proszę bardzo, już wam pokazuję. Karol Jamba, Karole Jamba, przepraszam, Karole Jamba, dokładnie powiedzmy. Karole Jamba również nie istnieje. I teraz pytanie, skoro istniało jego konto i było założone w ten sam dzień, kiedy był opublikowany materiał u Ewrona, to czy Ewron nie zdążył założyć kolejnego konta na Gmailu, żeby szybciutko tutaj dorobić sobie Karole Jamba? No Ewron, błagam, bardzo ułatwiasz mi pracę. Teraz, tak jak wam obiecałem, pokażę wam, jak to się robi, ten y, taki fajny myczek, żeby... Poczekajcie, tylko muszę tego screena ukryć. Y, żeby pokazać wam, jak Ewron może łatwo sobie tutaj oszukać was jako... Po prostu przecież, wiecie, jakby wy widzicie, prawda? To jest losowy materiał Ewrona, tak jak widzicie. I teraz tak, losuje się, losuje się tutaj ewidentnie coś, zaraz zobaczymy. Ja wam teraz pokażę po prostu, jak zmienić. Jeszcze raz. Nie, ten nie zaskoczyło. Ok. No i tutaj ewidentnie widzimy, że tutaj wygrał sobie konkurs u Ewrona sobie gościu, prawda? I teraz jak zmienić, żeby móc wpisać tutaj sobie dowolną frazę. A więc sobie robimy coś takiego, wpisujemy sobie tutaj Gerardo. Ewron, ja tutaj sobie właśnie wygrałem u Ciebie konkursik, także mordeczko, yy, kodzik Ewrony nigdy w sklepie, oszuście mały.
O, tak sobie zrobimy. Dajmy sobie Enter. Proszę bardzo. Nawet jakąś literóweczkę zrobiłem, to ją poprawmy, żeby... O, proszę bardzo. No i co? No i tak sobie Ewron wygrałem u Ciebie konkursik, także liczę, że moje V-dolce dojdą. Aha, jeszcze nie napisałem niku, przepraszam, guys, sorry. Nick w Fortnite Ew, Ewron. Nick, for, nick Fortnite Ewron, także jakby co Ewronik, to się ze mną skontaktuj przez mój nickname. Zachęcam was do tego, żebyście zostawili subskrypcję oraz lajka na tym kanale i żebyście podsyłali mu ten materiał za każdym razem, kiedy będzie u niego konkurs. Podsyłajcie mu po prostu link do tego, ponieważ no ten gościu nie może sobie tak po prostu, wiecie, jakby oszukiwać ludzi. On niby organizuje są konkursy, jest świetnym twórcą, po czym nagle okazuje się, że po prostu jest zwykłym oszustem, nikomu nic nie wysyła, on organizuje konkursy, wiecie, na dziesięć, komputer za dziesięć tysięcy, telefon wysyłam, dam to, on ma partnerów, dlaczego ci partnerzy nie reagują na to, że on nikomu nic nie wysyła? To jest niedorzeczne dla mnie. Jasne, pewnie zrobił kiedyś konkurs, w którym coś wysłał, albo stawiam, że pewnie partnerów konkursy rozsyła po prostu, no bo pewnie ma to w umowie. Ale jakby no to nie może tak być. Gościu jest ogromnym gigantem Fortnite'a, a oszukuje ludzi na czterdzieści złotych co każdy odcinek. To jest czterdzieści złotych dziennie dla kogoś, kto zarabia czterdzieści tysięcy razy więcej z tego samego kodu. Co mogę więcej powiedzieć? Teraz wszystko widzicie, jak to wygląda. Zapraszam Was do subskrybowania oraz lajkowania i podsyłajcie ten odcinek, naprawdę podsyłajcie mu cały czas. Trzymajcie się ciepło, cześć!